Maryjo, Dziewico Niepokalana, Matko Chrystusa i Kościoła. Dzisiejsza uroczystość podkreśla wspaniałość i bogactwo uprzedzającej łaski Boga, aby przez Ciebie wzeszło słońce sprawiedliwości, którym jest Syn Boży, nasz Zbawiciel. Kiedy wpatrujemy się w Twoje tajemnice zjednoczenia z Bogiem, Ojcem, Synem i Duchem Świętym, jak pouczył nas Ojciec Święty Franciszek, znów odkrywamy, co to znaczy wierzyć w miłość, w delikatność i czułość miłości, w jej moc na co dzień. To w Tobie dostrzegamy, że pokora i służba nie jest słabością, lecz prawdą o sobie wobec Boga i ludzi na miarę otrzymanej łaski. Ty uczysz nas dostrzegać ślady Bożego Ducha zarówno w wielkich, jak i bolesnych wydarzeniach świata, jak z pomocą Ducha Świętego zmagać się o zachowanie daru pokoju, zarówno w Polsce, w Europie i świecie, jak i w życiu codziennym każdej naszej wspólnoty. Maryjo, uproś nam nowe pragnienie zawierzenia Bogu nad wszystko, które jest i będzie osobistą odpowiedzią na Jego miłość miłosierną, która zachowuje ten świat w istnieniu. Pomóż nam, aby Kościół na ziemi polskiej stawał się domem dla wszystkich, którzy chcą budować swoje życie na fundamencie wiary w Bożego i Twojego Syna.
Ten rok duszpasterski niech przyczyni się do głębszego wyznawania wiary w Kościół Chrystusowy, który zrodził się z Jego przebitego boku na Kalwarii. A w Kościele tym masz swoje macierzyńskie miejsce. Twoje piękno, o Maryjo, nie tylko nas zachwyca, ale wierność Twoja zdumiewa, stając się naszą siłą. Zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy uznają Twoją macierzyńską obecność i okazywane miłosierdzie wobec aktów profanacji Twojego oblicza i Twoich znaków w kapliczkach przydrożnych czy figurach. Bądź dla nich Matką Miłosierdzia. Prosimy Cię, zwyciężaj w życiu naszych rodzin i w życiu wspólnot duchowych, w życiu kapłanów i osób konsekrowanych, zwłaszcza wówczas, gdy w naszym czasie na polskiej ziemi zagrożona jest godność człowieka od chwili poczęcia pod sercem matki aż do naturalnej śmierci. Gdy zagrożona jest i źle pojęta i przeżywana wolność od prawdy o człowieku, która odbiera godność kobiecie i matce, jak również godność i przyszłość naszych dzieci i ludzi młodych. Maryjo, gdy za naszą granicą toczy się brutalna wojna, pomóż nam ratować siebie i świat od wszelkiej przemocy, według słów naszych praojców i matek, od powietrza, głodu, ognia i wojny, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Wybaw nas, błagamy Cię. O Jasnogórska Matko i przewodniczko na polskich drogach zawierzenia Bogu, tak jak od pokoleń witasz nas na tym wzgórzu, pielgrzymów przekraczających progi Twojego domu. Tak dzisiaj powiedz Chrystusowi o nas, którego po raz kolejny przyszliśmy zaprosić w nasze życie. Powierzamy Ci siebie, nasze rodziny, nasze miasto, wspólnoty prezbiterów i osoby życia konsekrowanego. Matko, która jesteś przedziwną pomocą i obroną, obroń nas od złego ducha i nienawiści społecznej, od wszelkich form zniewolenia poprzez sączące się kłamstwa, zwłaszcza wobec osoby i posługi świętego Jana Pawła II, pielgrzyma tego miejsca i zawierzenia. Obroń Kościół, aby miał odwagę głoszenia na ziemi polskiej prawdy Ewangelii w porę i nie w porę. Obroń Polskę, która za Twoją przyczyną jest Twoim domem i za który już dziś jesteśmy odpowiedzialni na przyszłe pokolenia. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami.